W Tajlandii archeolog Luke jedzie na skuterze, ignorując wszystkie telefony od niejakiego Casema. Wkrótce otacza go grupa samochodów, a Casem prosi Luke'a o zwrot tuby z obrazem, który ukradł swojemu szefowi. Jeden z ludzi Casema jest uzbrojony, więc Luke ogłasza, że się zatrzyma. Zamiast tego zatrzymuje skuter i czeka, aż samochody objadą, po czym skręca w inną drogę. Rozpoczyna się pościg, a Luke porusza się na tyle szybko, że jego prześladowcy zderzają się z innymi samochodami. Następnie wjeżdża na targowisko, gdzie samochody nie mogą za nim podążać, więc jedynym pozostałym wrogiem jest facet na motorze. Kiedy Luke wchodzi do mieszkania, przestrzeń jest tak ciasna, że motocyklista również się przewraca. Po zejściu po schodach Luke opuszcza budynek, ale zostaje zablokowany przez samochód Casema. Zostaje zrzucony ze skutera, ale ponieważ miejscowi natychmiast otaczają samochód, Luke może się czołgać. Casem straszy tłum, strzelając w powietrze i wysyła swoich zbirów, aby kontynuowali pościg pieszo. Z raną na nodze Luke porusza się tak szybko, jak to możliwe, podczas gdy jego wrogowie otwierają ogień. Dzwoni do swoich kolegów z drużyny, aby powiedzieć im, że nie zdąży na samolot, więc oni radzą mu, aby zamiast tego pojechał pociągiem. Po przejściu przez kolejny targ Luke kradnie wózek z jedzeniem od handlarza, a Casem ponownie rusza za nim swoim samochodem. Luke odłącza wózek od motora, który uderza w pojazd Casema, powodując rozprzestrzenienie się płomieni i pokrycie przedniej szyby. Casem uderza w inne pojazdy, a policja otacza go, podczas gdy Luke'owi udaje się uciec. Na stacji Luke zeskakuje z motora i biegnie za pociągiem, udaje mu się wsiąść w ostatniej chwili. Tej nocy zasypia na swoim siedzeniu i śni, że znajduje się w starożytnym budynku, gdzie znajduje i kradnie złotą maskę. Kiedy się budzi, widzi siedzącą naprzeciwko niego kobietę o imieniu Esme. Wyjaśnia mu, że jej praca polega na odzyskiwaniu unikalnych obrazów, a mężczyźni siedzący na innych siedzeniach pracują dla niej. Luke odmawia oddania jej obrazu, więc Esme wyciąga nóż, a bandyta zaczyna dusić go od tyłu. Esme próbuje odebrać mu nóż i kopie Luke'a, gdy ten nie puszcza go, ale on zamiast tego chwyta ją za ramię. Esme zdejmuje kurtkę i odchodzi. Luke chwyta talerz ze stołu i rozbija go o głowę bandyty, a następnie uderza go głową, aby w końcu zmusić go do puszczenia go. Teraz może chwycić Esme, kopiąc innego bandytę, jednak Esme szybko go bije, po czym znów odchodzi. Luke musi pokonać kolejnego mężczyznę, zanim do niej dotrze, a Esme broni się nożem, przypadkowo przecinając przy tym pasek tuby. Trzymając różne końce paska, Luke unika lecącego noża i pociąga za tubę, aby wysłać Esme do łazienki, gdzie ją zamyka. Następnie Luke wspina się na dach wagonu i czeka, aż wieża ciśnień znajdzie się wystarczająco blisko, aby na nią wskoczyć. Nie chwyta się wystarczająco dobrze poręczy i w końcu spada przez dach szopy. Następnie dzwoni do swoich kolegów z drużyny, aby poprosić ich o odebranie go. Tymczasem w Londynie siostra Luke'a, Charlotte, omawia szczegóły swojego rozwodu z niewiernym byłym mężem Haroldem i jego prawnikiem. On chce pełnej opieki nad ich synem, co bardzo ją złości. Później Charlotte jest w pracy w muzeum i jest zszokowana, widząc Luke'a.
On udaje, że przyszedł ją odwiedzić, ale prawie nigdy się nie widują, więc Charlotte domyśla się, że ma kłopoty. Luke uważa, że Charlotte powinna dołączyć do jego przygód, tak jak kiedyś robili to z ojcem, ale Charlotte przypomina mu, że jest teraz matką, więc chce zachować swoją pracę kuratora. Następnie Luke mówi jej, że jeden z obrazów jest uszkodzony. Kiedy ona go ogląda, on kradnie inny obraz ze ściany. Natychmiast włącza się alarm, a Luke ucieka, gdy drzwi zaczynają się zamykać. Charlotte podąża za nim na zewnątrz i prosi o oddanie obrazu, ale Luke mówi, że odda jej go tylko wtedy, gdy wsiądzie do jego samochodu. Objeżdża z dużą prędkością, wykonując szalone zakręty, aby zmylić policyjne pojazdy, które go ścigają. Po przejechaniu kilku wąskich uliczek wjeżdża na tył ciężarówki prowadzonej przez swoich kolegów z drużyny, Murphy'ego i Deb. Charlotte rozpoznaje ich, ponieważ są to dawni koledzy jej ojca. Podczas gdy Luke i Charlotte kłócą się o życie, które wybrała, Murphy przygląda się skradzionemu obrazowi i dochodzi do wniosku, że nie jest to to, czego szukają. Luke mówi swojej siostrze, że może zabrać obraz z powrotem, po czym usypia ją sprayem. Chwilę później budzi się sama na ławce w parku. Charlotte pędzi z powrotem do muzeum, gdzie inspektor Jamal prowadzi śledztwo w tej sprawie. Podejrzewa on Charlotte o pomoc Luke'owi, ale podczas kłótni zauważają, że obraz został ponownie umieszczony na swoim miejscu. Po pracy Charlotte próbuje odebrać swojego syna Thomasa, ale Harold nie pozwala mu z nią odejść, ponieważ słyszał, że jest ona teraz podejrzaną. Wściekła Charlotte idzie, aby wykrzyczeć Luke'owi, że zrujnował jej życie i zastaje go w towarzystwie bogatego mężczyzny o imieniu Owen. Wyjaśnia, że umiera na raka, więc zatrudnił zespół, aby odnalazł górę młodości, która może być jedynym lekarstwem. Charlotte twierdzi, że fontanna jest tylko mitem, ale Luke uważa, że wszystkie mity mają w sobie ziarno prawdy. Dziesiątki kultur na wszystkich kontynentach pisały o fontannie, co nie może być przypadkiem. Mówi się, że lokalizacja fontanny jest ukryta przed ludźmi przez Boga. Zespół uważa, że informacja ta była przekazywana z pokolenia na pokolenie w określonych rodzinach, które tworzą strażników ścieżki, których zadaniem jest ochrona tajemnicy. Luke wysuwa teorię, że Esme jest jedną z tych strażniczek. W tysiąc sześćsetnym roku sześciu artystów zawarło pakt, aby ujawnić lokalizację, ukrywając wskazówki w różnych obrazach. Są to obrazy, które Luke kradł z innych krajów. Obrazy mają tajne sygnatury, które w języku łacińskim oznaczają sześć i jeden, co oznacza sześć płócien, ale jedną ścieżkę. Są one również oznaczone różnymi literami, ale zespół nie zdołał jeszcze rozszyfrować ich znaczenia. Charlotte zdaje sobie sprawę, że ukradli niewłaściwy obraz Rembrandta i chcą, aby zdradziła im, gdzie znajduje się prawdziwy. Nie jest zainteresowana dołączeniem do nich, ponieważ zbytnio martwi się o swojego syna, więc Owen oferuje jej pomoc swoich bardzo wpływowych prawników. W zamian Charlotte prosi ich o zbadanie rodziny Vanderbiltów. Wieczorem Luke czyta o Vanderbiltach w kawiarni, gdzie podchodzi do niego Esme. Mówi mu, żeby zaprzestał poszukiwań, bo inaczej będzie musiała zastrzelić każdego członka zespołu. Następnego dnia Luke uczestniczy w koncercie fortepianowym Thomasa i mówi Charlotte, że znalazł prawdziwy obraz. Po krótkiej kłótni przekonuje ją, żeby dołączyła do akcji odzyskania obrazu.
Jakiś czas później zespół znajduje się na statku w Irlandii, szukając zatopionego liniowca wycieczkowego, na którym ostatnio widziano obraz. Specjalne drony są wysyłane pod wodę, aby odciąć część liniowca zawierającą wszystkie towary pierwszej klasy i przymocować do niej zbiorniki wypornościowe, aby wynieść ją na powierzchnię. Gdy liniowiec jest już na powierzchni, rodzeństwo wchodzi do środka, aby znaleźć obraz, a Charlotte pełni rolę przewodnika dzięki starej mapie. Na głównym statku zespół wykrywa na radarze coś zbliżającego się do nich i próbuje ostrzec Luka, ale radia nie działają. Wkrótce helikopter zrzuca Esme i jej ludzi na statek wycieczkowy. W środku Charlotte pije alkohol, który znalazła w szafce, a Luke używa palnika, aby otworzyć szafę z nazwiskiem Vanderbilt. Wyjmuje stare pudełko, a w środku znajduje zaginiony obraz, więc rodzeństwo wznosi toast za swój sukces. Luke chce również ukraść biżuterię, ale Charlotte uderza go w rękę, przypominając mu, że nie są grabarzami. Zbiorniki wypornościowe zaczynają zawodzić, więc rodzeństwo nie ma zbyt wiele czasu. Kiedy próbują opuścić statek, zostają otoczeni przez uzbrojoną ekipę Esme. Nie powstrzymuje to duetu przed walką, w trakcie której upada torba z obrazem. Mężczyźni otwierają ogień, co uniemożliwia Esme zbliżenie się do torby. Kule odbijają się od metalowej powłoki statku, a nawet trafiają helikopter. Niestety, uszkadzają również zbiorniki wypornościowe. Statek wycieczkowy zaczyna się zalewać, a Luke poślizgnął się na wodzie, więc jeden z mężczyzn wykorzystuje okazję, aby trzymać go na muszce. Charlotte rozbija krzesło na głowie mężczyzny, a Luke rzuca się, aby odzyskać obraz, ale zamiera, gdy Esme bierze Charlotte jako zakładniczkę. Helikopter odlatuje z powodu uszkodzeń, a statek zaczyna tonąć. Luke nie wierzy, że Esme skrzywdzi Charlotte i próbuje zyskać na czasie, gdy nagle statek zaczyna się trząść. Charlotte wykorzystuje okazję, aby uderzyć Esme i zepchnąć ją z balkonu do wody. Kiedy rodzeństwo próbuje uciec, silna fala zepchnęła ich z powrotem do środka, a noga Luke'a utknęła w sieci, utrzymując go pod wodą. Gdy statek zaczyna tonąć, Charlotte nurkuje i uwalnia brata, dzięki czemu mogą szybko wypłynąć na powierzchnię i zostać uratowani przez swoją ekipę na łodzi. Kiedy Charlotte wraca do Londynu, Harold prosi ją, aby zabrała Thomasa, ponieważ przeprowadza się do Japonii w związku z nową pracą. Wspomina o swojej nowej firmie, a Charlotte zdaje sobie sprawę, że Owen zrobił to, aby mogła mieć dziecko. Następnie dołącza do zespołu, aby ponownie przyjrzeć się listom, korzystając z nowego obrazu. Tworzą one słowo niegodziwy i ze względu na zdanie sześć w jednym dochodzą do wniosku, że odnosi się ono do fałszywej Biblii. Jest to błąd drukarski w Biblii Króla Jakuba z tysiąc sześćset trzydziestego pierwszego roku, zawierający przykazanie będziesz cudzołożył zamiast nie będziesz cudzołożył. Zespół zastanawia się, czy nie była to pomyłka, a błąd drukarski został popełniony celowo, aby oznaczyć konkretne Biblie, które zawierały wskazówki pozwalające znaleźć fontannę. Wszystkie te Biblie zostały zniszczone, z wyjątkiem jednej. Nagle Jamal i jego funkcjonariusze wtargnęli do pokoju, aby aresztować rodzeństwo, jednak przeszkodziło im pojawienie się Casema i jego ludzi, którzy trzymali wszystkich na muszce. Luke zaproponował układ. Casem może zabrać jego i wszystkie obrazy, jeśli pozwoli odejść jego zespołowi.
Casem zgodził się, a Charlotte opuściła pokój wraz z pozostałymi. Następnie Luke udaje, że zamierza zabrać obrazy, ale zamiast tego włącza muzykę i szybko chowa się pod stołem. To odwrócenie uwagi pozwala policjantom zaatakować przestępców, co wywołuje wielką bójkę. Wkrótce ciosy przeradzają się w strzelaninę, a samochód Luka zostaje uszkodzony przez kulę. W środku chaosu Luke wymyka się i wychodzi tylnymi drzwiami, gdzie jego ekipa zabiera go łodzią. Walka trwa dalej i ostatecznie policja wygrywa. Jamal patrzy na komputer i zauważa cytat z fałszywej Biblii. Jakiś czas później Luke znajduje się na pustyni, gdzie znajduje szklankę z świecącą cieczą. Kiedy bierze łyk, Charlotte i Thomas zaczynają niezwykle szybko się starzeć. Głos mówi nie pij, a Luke upuszcza szklankę. Kiedy się rozbija, budzi się w samolocie. Zespół leci do Austrii, gdzie znajduje się ostatnia fałszywa Biblia, a Thomas dołącza do przygody. Później, w Austriackiej Bibliotece Narodowej, Luke, Charlotte i Deb otrzymują pozwolenie na wejście dzięki dużej darowiźnie Owena. Miliarder przebywa obecnie z Thomasem w restauracji, odpowiadając na wszystkie pytania dzieciaka dotyczące bogatego życia. Cała trójka ogląda Biblię w sekretnym pokoju, gdzie bibliotekarz opowiada im o drugim błędzie drukarskim, zawierającym nieprzyzwoite słowo. Tymczasem Murphy stoi na straży na zewnątrz i widzi przybywającą Esme z jej ludźmi, więc ostrzega pozostałych. Luke wychodzi na spotkanie z Esme i po krótkiej wymianie zdań zaczynają walczyć, używając półek i mebli jako rekwizytów. Jeden z ludzi Esme próbuje jej pomóc, ale Luke szybko go pokonuje. Następnie Esme próbuje trzymać go na muszce, ale Luke rozbraja ją, więc zamiast tego używa liny, aby go udusić. Ponieważ ona również stąpa po linie, Luke popycha ją i pozostawia wiszącą na żyrandolu. Kiedy Luke wraca do sekretnego pokoju, Murphy informuje go, że ludzie zablokowali wszystkie wyjścia, więc muszą przejść do planu B. Tlio usypia bibliotekarza sprayem i kradnie Biblię, a Deb kładzie małą bombę na podłodze. Powstaje dziura, która pozwala im uciec kanałami ściekowymi. W tym samym czasie ludzie Esme próbują porwać Owena, który w ciągu kilku minut łatwo ich pokonuje, nie pozwalając Thomasowi zrobić sobie krzywdy. Wieczorem Jamal przybywa do biblioteki i zaczyna śledzić Luka. W hotelu zespół bada Biblię i znajduje na złoceniach powtarzający się wzór złożony z dużych cyfr, w którym użyto tylko cyfr od jednego do siedmiu. Nie potrafią jednak znaleźć sposobu, aby go rozszyfrować. W tym momencie Charlotte ogłasza, że odchodzi, ponieważ dowiedziała się, co stało się z Thomasem i nie chce narażać go na niebezpieczeństwo. Wychodząc, Thomas mówi Charlotte, że zespół podchodzi do problemu w niewłaściwy sposób. Duet natychmiast wraca, a Thomas mówi zespołowi, że cyfry nie są dosłownymi liczbami, ale reprezentują siedem podstawowych nut muzycznych. Odtwarza utwór zgodnie z kodem, a szybkie wyszukiwanie w internecie ujawnia, że jest to Woda na pustyni. Utwór ten jest tak stary, że nikt nie wie, kto go napisał, ale oddaje cześć siedmiu cudom starożytnego świata. Zespół zaznacza siedem cudów na mapie i nakłada na nią ścieżki z obrazów, aby odkryć, że obie ścieżki pokrywają się, z wyjątkiem piramid w Gizie, co oznacza, że fontanna znajduje się właśnie tam. Przygotowują się do podróży do Egiptu, a Owen przekonuje Charlotte, aby pojechała z nimi, obiecując, że zatrudni ochronę. Tej nocy Luke ponownie śni o masce, a tym razem dziwna postać wyciąga do niego rękę.
Kiedy dotyka piasku, czarna substancja zaczyna się rozprzestrzeniać i zaraża Luka. W tym momencie budzi się, a Charlotte pyta go, ile wie o Owenie. Luke obiecuje, że to fajny facet, ale ona martwi się, że może chcieć znaleźć fontannę, aby ją sprzedać. Tymczasem w Watykanie przywódca strażników daje Esme specjalny klucz, aby uniemożliwić komukolwiek picie z fontanny. Jakiś czas później zespół przybywa do Egiptu. Luke pokazuje Thomasowi zaawansowane skany piramid, które ujawniają ukryte komnaty, do których do dziś nie miał dostępu nikt. W piramidzie Charlotte obserwuje ekipę ochroniarzy i zastanawia się, dlaczego mają tak wiele toreb. Słynny profesor oprowadza ich po piramidzie, ale nie wie, jak dostać się do tajnych komnat. Owen staje się bardzo niecierpliwy i nakazuje swoim ludziom rozpocząć kopanie, ujawniając, że rzeczy w ich torbach to narzędzia. Profesor protestuje przeciwko niszczeniu tak ważnego zabytku historycznego, ale ludzie Owena wyrzucają go. Charlotte również protestuje, a Owen odpowiada jej ostro, a jego mowa staje się coraz bardziej zimna i wyrachowana. Na zewnątrz pojawia się Jamal i prosi o wpuszczenie go do środka, ale strażnicy odsyłają go. Jamal wraca po kilku minutach z grupą radiowozów, więc ekipa ochroniarska otwiera ogień i zaczyna wysadzać pojazdy. Ocalali chowają się i odpowiadają ogniem. W pobliżu Esme obserwuje i czeka. Wracając do zespołu, znajdują ukryte przejście i przechodzą przez nie, aby w końcu dotrzeć do specjalnej komnaty. Znajduje się tam duża konstrukcja, którą trzeba przesunąć, ale nie są wystarczająco silni, aby ją popchnąć. Owen nakazuje swoim ludziom zabrać narzędzia, a Charlotte z przerażeniem zauważa, że w torbach mają również broń. Narzędzia również nie działają, więc Owen chce użyć materiałów wybuchowych, lecz rodzeństwo sprzeciwia się temu. Podczas gdy dorośli się kłócą, Thomas znajduje stare narzędzie i zaczyna na nim grać, co ujawnia system rur w komnacie, które przekazują dźwięk i wpływają na strukturę. W odpowiednim momencie Charlotte uderza w gong, a cała komora zaczyna się trząść, po czym piasek na konstrukcji zaczyna tworzyć kształty. Charlotte może teraz jedną ręką przesuwać konstrukcję, aby odsłonić windę. Zespół wskakuje do niej i zaczyna zjeżdżać w dół. Na zewnątrz Murphy i Deb uznają, że ochrona posunęła się za daleko i zaskakują ich od tyłu, aby obezwładnić kilku mężczyzn. Niestety Deb zostaje postrzelona w ramię i Murphy musi ją ratować. Kiedy strażnik zamierza ich zlikwidować, Esme wkracza do akcji i pokonuje otaczających ją bandytów. Więcej mężczyzn rusza za nią, otwierając ogień, więc używa ciała jako osłony, jednocześnie strzelając w odpowiedzi. Po pokonaniu zespołu ochrony Jamal i Esme zgadzają się współpracować i wchodzą do piramidy, gdzie pokonują wszystkich strażników chroniących otwartą konstrukcję. Esme znajduje w torbach linę, którą mogą wykorzystać, aby zejść szybem windy. Pod ziemią winda zatrzymuje się i wysadza drużynę w korytarzu z paradoksalnymi napisami na ścianach. Dochodzą do ślepej uliczki z rzeźbą drzewa życia, więc Charlotte zabiera bursztyn z posągu bogini Naunet i umieszcza go na drzewie. Ściana się otwiera i wchodzą do innego pomieszczenia, gdzie znajdują się na dużej wysokości. Luke dotyka klejnotu na rzeźbie i powoduje, że ze ścian wysuwa się zestaw schodów. Schodzą po schodach i docierają na ziemię, gdzie nagle otwiera się mały otwór, odsłaniając kolejne schody i kolejną komnatę.
Na środku znajduje się mała kałuża wody, która wydaje się być fontanną młodości. Charlotte przypomina wszystkim o ostrzeżeniach na ścianach. Jeśli ktoś nie jest gotowy na otrzymanie błogosławieństwa, zamiast tego otrzyma klątwę. Owen chce, aby Luke wypił pierwszy i staje się dość agresywny, więc Charlotte domyśla się, że tak naprawdę nie umiera. Bardzo zimny Owen potwierdza, że przyszedł po fontannę, aby ją później sprzedać i strzela Luke'owi w ramię, nie pozostawiając mu innego wyboru, jak tylko wypić. Gdy tylko Luke dotyka kałuży, woda zaczyna wypełniać komnatę, tworząc prawdziwą fontannę. Krew spływa z rany Luke'a, a woda otacza go, unosząc go w górę. Jego ręce zaczynają świecić, a Luke widzi w nich młodszą wersję siebie, jednak kiedy ma zamiar pić, widzi również Charlotte i Thomasa, którzy szybko się starzeją. Postanawia nie pić, aby chronić swoją rodzinę, i rozsuwa ręce, a woda w nagrodę leczy jego ranę. Wściekły Owen próbuje ponownie do niego strzelić, ale woda chroni Luke'a, a następnie delikatnie go opuszcza. Następnie Owen również upuszcza trochę swojej krwi do fontanny. Gdy woda zaczyna go otaczać, Esme używa klucza na ścianie, pamiętając o tym, co wyjaśnił przywódca. Jeśli ktoś troskliwy wypije wodę, otrzyma wieczną młodość w zamian za życie swoich bliskich. Ale jeśli wypije ją ktoś, kto kocha tylko siebie, fontanna wysysa życie tej osoby. Owen pije i natychmiast się starzeje, krzycząc z nieznośnego bólu. Gdy woda wokół niego szaleje, Esme uderza w nowy gong i wszystkie drzwi zaczynają się zamykać. To samo dzieje się z dziurą w ziemi, więc zespół pędzi po schodach i zostawia Owena, by umarł w wodzie. W drodze na górę ochroniarz Owena poślizgnął się i spadł na śmierć. Luke również się poślizgnął i Esme musiała mu pomóc wstać. Korytarze również się zamykają, więc muszą omijać wiele przeszkód, aby się wydostać. Kiedy wszyscy są już na zewnątrz, Jamal musi przyznać, że prawdziwym sprawcą wszystkiego był Owen. Esme wyznaje, że jest pod wrażeniem silnej woli Luke'a i całuje go w policzek, żegnając się. Rodzeństwo chce wyruszyć na nową przygodę, a Thomas mówi, że ma pomysł. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.